New World jest jednym z najbardziej hypowanych projektów MMO w ostatnim czasie. Przedstawię wam kilka zagadnień, nad którymi powinniście się zastanowić i powiedzieć sobie, czy aby na pewno gra, która będzie miała premierę 31 sierpnia, spełni wszystkie wasze oczekiwania. Może warto nieco zbastować, żeby później się miło zaskoczyć, bo w końcu nic nie jest idealne. Zwłaszcza MMORPG tuż po premierze, bo to dopiero początek wieloletniej przygody z rozwojem projektu. Nie tak dawno opublikowałem film o najlepszych grach MMORPG, które będą lub już miały premierę w 2021 i ktoś, kto nie przepada za dziewczynkami z kocim ogonem i uszami, poduszkami do seksu i tymi wszystkimi słodkimi głosikami, może czuć się nieco rozczarowany. Pozostaje mu zagrać w leciwego The Burning Crusade Classic lub właśnie New World. MMORPG od Amazonu należy do mniejszości gier MMO, których klimat można nazwać europejski. W New World nie zaznacie mieczy większych od wojownika czy skrzydeł wróżki plus 15, a cały sprzęt i środowisko jest znacznie bardziej stonowane i bliższe realizmowi. Wcale to jednak nie oznacza, że wasz miecz nie będzie się mógł świecić, a nowy zestaw zbroi nie zainteresuje pobliskich graczy. Choć akurat ostatni film z prezentacją wyposażenia z New World nie zrobił na mnie przesadnego wrażenia. Właściwie to w ogóle nie zrobił na mnie wrażenia. Jednak jeśli chodzi o sam świat, to już inna para sztyletów. New World doczekało się serii filmów prezentujących poszczególne regiony świata Aeternum i można pomyśleć, że nuda, ale Amazon Games faktycznie ma się czym pochwalić. Z takiego The Elder Scrolls Online najbardziej zapamiętałem piękne krainy i New World jest godnym konkurentem, żeby zafascynować graczy różnorodnym, miejscami spaczonym światem. Do tej pory pamiętam wyprawę po olej na bagna jeszcze z czasów ubiegłorocznej alfy. Klimat był gęsty jak zupa mojej babci Mysi. Największa niewiadoma w New World. Amazon Games będzie odpowiedzialne za wydanie dwóch MMORPGów jeszcze w 2021 roku. Właśnie New World oraz Lost Ark Online na jesień. Jeśli chodzi o New World, to zapowiedziano item shop z kosmetyką, a w przyszłości być może pojawią się boosty do levela lub profesji craftingowych. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się to, ale czego się spodziewać po MMO, które zostanie wydane w modelu buy to play. Bardziej dobitnie swoje zdanie wyraziłem w jednym z artykułów, którego podlinkuję w opisie filmu. Natomiast trzeba się zastanowić, jak będzie wyglądała przyszłość New World pod kątem item shopu. Ja osobiście uważam, że w lwiej części item shop z kosmetyką to koń trojański, który otwiera twórcom drzwi do wprowadzenia coraz bardziej inwazyjnych przedmiotów. W przypadku New World właściwie już twórcy przyzwyczajają nas do boostów i o ile pewnie większość z Was nie uważa tego za pay to win, o tyle mnie zastanawia coś innego. Lost Ark Online posiada system płatności, w którym realną kasę przekonwertujecie na złoto, za które możecie kupić właściwie każdą rzecz w grze, łącznie z kostiumami i petami, które dają dodatkowe statystyki. Oczywiście znajdą się fanboje, którzy powiedzą, że to jest jakiś pay to progress, bo przedmioty można kupić, farmiąc w grze, tyle że to dłużej zajmie, ale oni nazwaliby pay to progress nawet konieczność zapłaty za każdorazowe rzucenie skilla, bo Przecież można autoatakować i expienie po prostu nieco dłużej zajmie. Do czego zmierzam? Ano Amazon z modelem Lost Arka raczej nic nie zrobi i obawiam się, że za jakiś czas kilku panów w garniturach siądzie przy dobrym whisky, wrzucą wykresy z Excela na projektor i powiedzą, że mimo że w Lao gra x razy mniej graczy, to ta gra zarabia x razy więcej, a za coś na wakacje trzeba pojechać i zatankować 8-litrowe potwory. Łącząc to z przyzwyczajeniem nas do boostów i elementem RNG w craftingu, o którym zaraz więcej, zaczyna się malować przyszłość niepewna dla portfela każdego z nas. Jeden z aspektów New World, który podoba mi się najbardziej. I wcale nie mówię tu tylko o drzewach, które po ścięciu zachowują mniej lub bardziej prawa fizyki. Kwestię tego, co możecie praktykować jako rzemieślnik, też pominę, bo to nic pasjonującego. Przejdę do samej mechaniki wytwarzania. Otóż do wytworzenia przedmiotów wykorzystujecie materiały różnych tierów. Od nich zależy, ile gear score'u będzie posiadał wytworzony element, jednak gear score to nie jedyny parametr, jakim opisany jest przedmiot. Tworząc broń, możemy tam dostać dodatkowe statystyki, np. do siły, dodatkowe miejsce na gemy, czy po prostu perki pokroju zwiększonej odporności na obrażenia, gdy otrzymamy kilka ataków, lub zwiększoną szansę na pozyskanie rzadkich materiałów. To, czy otrzymamy dużo dodatkowych statystyk, czy rzadkie perki, zależy w sporej mierze od szczęścia. Jednak szczęściu można pomóc przez założenie chociażby sprzętu, który polepsza nasze profesje rzemieślnicze. Podobnie z posiłkami dla crafterów, czy buffami pochodzącymi z regionu naszej frakcji, czy trofeów, które posiadamy we własnym domu. To jeszcze jednak nie wszystko. Wytwarzając dany element ekwipunku, możemy w pewien sposób manipulować surowcami, które zużyjemy do jego produkcji. Możemy używać chociażby surowców drugorzędnych, które zwiększą szanse na dane statystyki, czy azotu, czyli specjalnego, magicznego materiału w świecie Aeternu. Możliwości jest naprawdę dużo i znaczenie ma nawet stacja, przy której bawimy się w crafting. Wytworzenie potężniejszych przedmiotów będzie wymagało stacji wyższych tierów, a żeby to osiągnąć, trzeba będzie współpracować z całym community. Stopień rozbudowania jest niesamowity, a założenia przypominają poniekąd to, co znamy z Albion Online. Zobaczymy, w którą stronę się to potoczy, ale całkiem możliwe, że bez większej zorganizowanej ekipy niewiele osiągniemy. Nie mogę także przemilczeć informacji z oficjalnej strony New World, która mówi o 1000 graczy na jednym serwerze. W porównaniu do kilkunastu lub kilkudziesięciu tysięcy w takim choćby World of Warcraft jest to bardzo mało i wydaje się, że rynek tworzony przez tyle osób może być stosunkowo łatwy do manipulowania. Co więcej, RNG w craftingu jakoś tak mimowolnie łączy mi się z zapowiedzianymi boostami. Póki co teoretycznie boosty będą polegały jedynie na szybszym skillowaniu, ale kto wie, co panom w garniturach wpadnie do głowy po dłuższym czasie. Może jakiś item shop z przedmiotami plus 100% do epickiego perka?
Skoro już wspomniałem o jakiejś większej społeczności, to powiem wam coś, co jest zarówno zaletą, jak i wadą. New World będzie posiadał kinową polonizację. Dopóki nie zacząłem prowadzić AlterMMO.pl, to nie zdawałem sobie sprawy, jak wielu graczy szuka MMORPG-ów w języku polskim. Zresztą film o najlepszych MMORPG-ach po polsku ma najwięcej wyświetleń na tym kanale, więc to mówi samo przez się. Do czego zmierzam? Ano, gdy mowa o polskiej społeczności w MMORPG, to przed oczami mam spam słów barki na czacie o 21:37 na pseudopolskim serwerze Burning Legion, albo ogólną filozofię tryhardu, toksyczności i zaciętości w Albionie Online, albo pełną narzekań zdziadziałą społeczność Lineage 2. Już tak to bywa, że polscy gracze niekoniecznie współistnieją w pokoju i potrafią się nakręcić o byle pierdoły i nie inaczej może być w New World. Walka od czasów testów preview w zeszłym roku przeszła dość długą drogę. Wtedy moje odczucia były bardzo pozytywne. Walka w New World wydawała się mocno taktyczna, dość specyficzna, z pewną bezwładnością i ociężałością, ale wciąż przyjemna. Od tamtego czasu zmieniło się choćby to, że bez problemów możemy żonglować dwiema broniami, używać ich umiejętności bez długich cooldownów. Do tego postacie po otrzymaniu ciosu szybciej odzyskują równowagę, a całość zyskała na dodatkowej dynamice. Jeśli jednak ktoś oczekuje tutaj systemu walki rodem z Black Desert Online czy Lost Ark Online, to nie jest ta gra. O dziwo narzekań na system walki pojawiło się bardzo dużo, teraz po aktualizacjach może być tego nieco mniej, a moim zdaniem taki stonowany system walki bardzo dobrze zgrywa się z europejskim klimatem, pozbawionym podniebnych skoków połączonych z dzikimi jękami. Jedyne, co mnie martwi, to fakt, że przy takim systemie walki, gdy każdy cios powoduje chwilowe zablokowanie naszej postaci, bardzo ciężko jest walczyć z więcej niż jednym graczem. W połączeniu z mechanikami, które skłaniają nas do grania w grupie, może okazać się, że będziemy mieli do czynienia z czymś na wzór Albiona Online, gdzie gracze solo mają naprawdę ciężko, a po mapach biega sporo zergów, czyli dużych grup graczy. A taki już paradoks gatunku MMORPG, że mimo że mijamy tysiące osób, to wolimy pograć po prostu w pojedynkę i czerpać z tego równie dużo przyjemności. Ostatnią sprawą w kwestii walki jest fakt, że tak naprawdę ilość skilli poszczególnych broni będzie można policzyć na palcach jednej ręki. Do tego nudne umiejętności pasywne, które zwiększą o x procent jakieś tam obrażenia, no i dla potomków Beethovena czy Mozarta może być to zdecydowanie za mało. Nie zrozumcie mnie źle, to, że powiedziałem tutaj kilka gorzkich słów, może paradoksalnie zrobić New World dobrze. Takie filmy potrafią nieco ostudzić zapał, a gdy w nowej grze nie oczekujemy fajerwerków rodem z Shire'ów w pierwszej części Władcy Pierścieni, to jakoś tak lżej na sercu i może się przydarzyć miłe zaskoczenie. Trzymam mocno kciuki za New World, a tymczasem zapraszam na stronę o MMO altermmo.pl i życzę miłego dnia.
Psst, kierowniku, wbij na Discorda.